Cześć! Nalewka z rabarbaru ma wielu gorących zwolenników, ale są też tacy, którzy uznają ją tylko z dodatkiem innych owoców albo przypraw. Dlatego w tym odcinku zrobię ją na dwa sposoby: z samego rabarbaru i z dodatkiem truskawek. Porównamy i sam wybierzesz tą, która bardziej Ci odpowiada. Zanim jednak zabiorę się do pracy, chciałem Cię prosić o subskrybowanie tego kanału, który jest poświęcony wyłącznie tematyce nalewkowej. Subskrybuj go i kliknij w dzwoneczek, aby nie przegapić kolejnych odcinków.
Do przygotowania nalewki z rabarbaru będziemy potrzebować pięciu kilogramów rabarbarowych łodyg, spirytusu, wódki i cukru. Drugą nalewkę przygotujemy zamieniając jeden kilogram rabarbaru na kilo truskawek. Reszta składników bez zmian. Rabarbar myjemy, ale nie obieramy ze skórki. Potem kroimy na niewielkie kawałki. Truskawki także płuczemy i dopiero później pozbawiamy szypułek. Kroimy je na połówki.
Do pierwszego słoja wsypuję pięć kilo rabarbaru.
Teraz zalewam rabarbar spirytusem i wódką w proporcji cztery butelki spirytusu i pięć butelek wódki. To nam daje alkohol o mocy sześćdziesięciu pięciu procent. Do drugiego słoja wsypuję cztery kilogramy pokrojonego rabarbaru i dosypuję jeszcze kilogram truskawek. Zalewam alkoholem tak samo jak poprzednio.
Teraz odstawiam słoje na sześć tygodni maceracji w ciemne miejsce, a po tym czasie spotykamy się, aby odlać nalew i zasypać składniki cukrem.
Jeśli jeszcze nie subskrybowałeś nowego kanału, to zrób to teraz. Możesz też zobaczyć inne moje filmy.